Dzieci, nie miłujmy słowem i językiem, ale czynem i prawdą. Takie słowa dziś słyszymy w pierwszym czytaniu, słowa świętego Jana Apostoła. Nie miłujmy słowem i językiem, ale czynem i prawdą. Trochę mi to przypomina dzisiejsze, jak czasem się mówi, słyszy. Trzeba mniej mówić, a więcej robić. Mniej mówić, a więcej robić. Mniej słów, więcej czynów. Czasem się słyszy taką uwagę i rzeczywiście czasami jest tak, że dużo mówimy, dużo słowami robimy wielkie rzeczy, a czynów jest mało. I słyszymy też radę świętego Jana: jeśli by ktoś posiadał majętność tego świata i widział, że brat jego cierpi niedostatek, a zamknął przed nim swe serce, jak może trwać w nim miłość Boga? Miłość Boga trwa w nas, jeśli pomagamy drugiemu człowiekowi, jeśli my mamy, a drugi człowiek nie ma, mamy mu pomóc konkretnie, czynem. Nie mówić o tej pomocy, ale pomóc. Pomoc może być też duchowa. O takiej pomocy duchowej słyszymy dzisiaj, kiedy Filip przyprowadza Natanaela do Jezusa. Natanael nie bardzo chce go słuchać, jest trochę cyniczny i Filip nie próbuje go namawiać, nie próbuje mu wyjaśniać, ale mówi: chodź i zobacz. Nie będę ci nic mówił, chodź i zobacz. Nie słowa, ale czyny. Nie słowa, ale konkretne, własne, osobiste doświadczenie. Widzimy tu świętego Józefa, mamy rok świętego Józefa. To też człowiek, który w Biblii nie wypowiedział ani jednego słowa. Żaden ewangelista nie zanotował żadnego słowa świętego Józefa, a konkretnie działa, konkretne czyny. Spróbujmy dziś być takimi ludźmi, którzy mniej mówią, a więcej robią, którzy pomagają drugiemu człowiekowi, czy to fizycznie, materialnie, czy duchowo, bez słów. Po prostu widzę potrzebę, pomagam i nic nie mówię. Spróbujmy w takim duchu przeżyć dzisiejszy dzień. Wszystkiego dobrego, niech Pan wam błogosławi. Pozdrawiam serdecznie. Z Panem Bogiem.